Yy, siema, z tej strony Iwan. Yy, krótko mówiąc, serwer już Kavalos. Tym razem nie P V P. Yy, M T dwa. No, seria się skończyła, jak widać na poprzednim filmiku. Dzisiaj pokażę wam, jak skopiować itemek na Kavalosie. Nie jest to żaden cheat, czy jakieś, nie wiem, żeby ojebać kogoś, ale po prostu normalna kopia. Żeby skopiować itemek, musimy mieć go ściągniętego. Jednocześnie przez, przesuniemy, przesuniemy na N P C-ta, jednocześnie go założyć. Trzeba zdążyć. Najlepiej tak się ma laga. Ale to zaraz spróbujemy. Chcę sobie tutaj. Kurwa. No prawie. Kurwa. O, udało nam się. I teraz, jak już mamy założone sobie sztylety i tutaj mamy taki patencik, że on będzie odblokowany, naciskamy chcę. Jedna para, druga para. Taki po prostu patent. No to co, na końcu no subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie. Cześć.